Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Agni Ajurweda Zrozumiale i Dostępnie. Nazywam się Maria Nowak-Szabat, pomagam ludziom skorzystać z Ajurwedy. W tym wideo opowiem Ci o oczyszczaniu z Ajurwedą. Oczyszczanie z Ajurwedą jest tematem, który przypomina się wielu naszym klientom na początku wiosny. Niemniej jednak w Ajurwedzie jest to jedno z podstawowych zaleceń, które rządzi się swoimi prawami. W tym wideo opowiem Ci o 5 kluczowych elementach oczyszczania z Ajurwedą, tak żebyś mogła się do niego dobrze przygotować i cieszyć się jego rezultatami. Serdecznie zapraszam. Ajurweda uczy, że jednym z podstawowych sposobów dbania o zdrowie jest sezonowe oczyszczanie. Sezonowe oczyszczanie, które zaleca nam wtedy, kiedy kończy się zima i zaczyna się wiosna, oraz wtedy, kiedy kończy się lato i zaczyna się jesień. Więc jak widzisz, przynajmniej 2 razy do roku. Jest to element profilaktyczny dla osób, które chcą dbać o zdrowie, oraz element leczniczy dla tych, którzy mają już jakieś dolegliwości i choroby. W związku z tym, że w Ajurwedzie mówi się o 6 stadiach, w jakich rozwija się choroba, oczyszczanie jest bardzo skutecznym sposobem na zapobieganie, ale też zatrzymywanie choroby na wczesnych stadiach rozwoju wtedy, kiedy samodzielnie można jeszcze dużo zrobić. W kontekście oczyszczania z Ajurwedą pojawiają się różnorodne pytania. Ja dzisiaj opowiem Ci o 5 kluczowych aspektach i odniosę się do tych pytań, które pojawiają się najczęściej. Pierwszy aspekt to czas. Jaki jest sprzyjający czas na oczyszczanie? Mówi się o tym, że oczyszczanie dobrze jest robić na wiosnę, ale sama wiesz, że wiosna w Polsce bywa różna. Bywa bardzo zimna, wietrzna i nieprzyjemna, bywa też cudownie ciepła, do złudzenia przypominająca lato. Stąd też można przyjąć, że taką datą, która wyznacza początek oczyszczania, czy początek czasu, który sprzyja oczyszczaniu, jest data 15 marca. Kończy się już zima, zaczyna się wiosna, ale zachęcam Cię do tego, żebyś była czuła na to, co w danym roku dzieje się w naszej aurze, co dzieje się w naszej przyrodzie i w naszym klimacie, żebyś mogła, zależnie od tego, co się dzieje, przystosować się do tych zmian i być może lekko opóźnić to oczyszczanie. Niewskazane jest robienie oczyszczania wtedy, kiedy jest jeszcze całkiem zimno, ponieważ oczyszczanie jest procesem, po którym czujesz się dobrze, ale w trakcie możesz się czuć nieco osłabiona, możesz się czuć nieco wyziębiona i przede wszystkim podnosi się element waty, czyli ten element w tobie, który jest wrażliwy na zimno i na wiatr.
15 marca początek sezonu na oczyszczanie. Jeśli chodzi o końcówkę, to mniej więcej 15 października, może nawet koniec października. To też różnie wygląda w zależności od tego, gdzie mieszkasz. Nawet w ramach Polski mam doświadczenie mieszkania w bardzo ciepłym Wrocławiu i w dosyć zimnym Białymstoku. I widzę, że nawet na terenie tego samego kraju te daty mogą być różne. Drugim aspektem czasu, czy odpowiedzi na pytanie, jaki jest sprzyjający czas na oczyszczanie, jest ten aspekt Twojego czasu osobistego, czyli pytanie o to, kiedy jesteś w stanie wygospodarować 3, 4, 5 dni, a być może i więcej, w którym możesz się zająć przede wszystkim sobą. Oczyszczanie wymaga Twojej pełnej uważności na siebie, bycia w kontakcie ze swoim ciałem, ze swoim umysłem, ze swoim sercem, z duchowym aspektem Twojego życia. To znaczy, że chociaż chciałoby się czasem gdzieś go wcisnąć między przysłowiową wódkę a zakąskę, to niestety osłabia to bardzo rezultaty oczyszczania. Dobrze jest zaplanować oczyszczanie z wyprzedzeniem i znaleźć minimum 3, a najchętniej 5 do 7 dni, w których faktycznie możesz się zająć tylko sobą. Nie sprawdza się łączenie oczyszczania z pracą, ponieważ praca, nawet taka, którą lubisz, nawet taka, w której jesteś świetna, w tych dniach, szczególnie na początku oczyszczania, może być dla Ciebie dodatkowym obciążeniem, co sprawia, że ani w pracy nie jesteś taka wydajna, ani ten proces, który właśnie rozpoczynasz, nie może się w pełni rozwinąć. Zatem podsumowując, od 15 marca do 15 października to jest to okno w trakcie roku, które sprzyja procesom oczyszczania. Z tego okna wyjmujemy też moment, w którym jest bardzo gorąco. Jeśli jest środek upalnego lata, to jest to też pogoda, która może działać osłabiająco. Zatem zarówno w trakcie zimnych miesięcy, deszczowych, wilgotnych, ale też w czasie wielkich upałów raczej nie robimy oczyszczania. I drugi aspekt, czyli Twój czas osobisty, Twój czas, który możesz poświęcić sobie. Drugim tematem związanym z procesem oczyszczania jest coś bardzo właściwego i charakterystycznego dla ajurwedy, a mianowicie wewnętrzne natłuszczanie. Wewnętrzne natłuszczanie jest jednym z elementów, które wykonuje się w trakcie panchakarmy, czyli pięknej, głębokiej terapii oczyszczającej, o której być może powiem jeszcze przy okazji innego wideo. Jest to terapia polegająca na natłuszczeniu wnętrza Twojego ciała po to, żeby toksyny, które się gromadzą w różnych miejscach Twojego ciała, jakby zebrały się w układzie pokarmowym i były gotowe do tego, żeby zostać przez ten układ pokarmowy wydalone. Wewnętrzne natłuszczanie ma też kojący wpływ na podnoszący się w trakcie oczyszczania element waty i sprawia, że wszystko to, co zrobisz po tym okresie, będzie dla Ciebie łatwiejsze.
Wewnętrzne natłuszczanie polega na przyjmowaniu na czczo masła klarowanego, które wcześniej podgrzewa się do postaci płynnej. Jeśli z jakiegoś powodu masło klarowane nie jest wyborem, nie jest Twoim wyborem, możesz je zastąpić olejem lnianym albo olejem kokosowym. Jednak takim najbardziej polecanym tłuszczem do tego procesu wewnętrznego natłuszczania jest w ajurwedzie masło klarowane. Teraz pytanie o to, ile i w jaki sposób. Więc przyjmujesz jedną łyżkę masła klarowanego i ważne jest tutaj to, że ja mówię o łyżce roztopionego, płynnego masła klarowanego. Czyli mówię o tej dawce, która faktycznie trafi do Twojego ciała. Ta dawka to jest łyżka płynnego masła. Wewnętrzne natłuszczanie odbywa się na pusty żołądek, na czczo. Jest to pierwszy, powiedzmy, pokarm, który przyjmujesz do swojego ciała. I ważne jest to, żebyś po przyjęciu tego masła klarowanego nie jadła tak długo, jak nie poczujesz się głodna. I kolejnego dnia możesz przyjąć ponownie łyżkę masła klarowanego albo zwiększyć dawkę do 2 łyżek. Trzeciego dnia ponownie możesz przyjąć albo łyżkę masła klarowanego, albo zwiększyć dawkę do 4 łyżek. I w większości wypadków gdzieś około 4 łyżek klientki, z którymi pracuję, zaczynają mieć już poczucie, że wystarczy. Wewnętrzne natłuszczanie, jak każdy z aspektów oczyszczania, ma swoją listę wskazań i przeciwwskazań. Można ten czas przyjmowania ghee czy masła klarowanego wydłużyć nawet do 7 dni, ale w takiej sytuacji musisz doskonale wiedzieć, co się dzieje w Twoim ciele. Ponieważ skupiamy się na takiej wersji podstawowej, którą jesteś w stanie zrobić, jakby bez wchodzenia w różne detale i szczegóły, ale jednocześnie zrobić to w sposób dla siebie bezpieczny, to polecałabym Ci zaczęcie od jednej łyżki masła klarowanego i drugiego dnia wystarczy, że powtórzysz tą jedną łyżkę i trzeciego dnia kolejny raz jedną łyżkę masła klarowanego. Wewnętrzne natłuszczanie, czyli drugi element procesu oczyszczania. Kolejnym elementem oczyszczania w ajurwedzie czy z ajurwedą jest codzienny masaż. Fantastyczna technika, która ma bardzo wszechstronne działanie w trakcie oczyszczania. Po pierwsze, umożliwia Ci lepszy kontakt z samą sobą i dawanie sobie wsparcia poprzez ten kojący masaż przy użyciu podgrzanego oleju, najlepiej na czas oczyszczania oleju sezamowego. Po drugie, to ukojenie, ta wyzwalająca się w ciele oksytocyna sprawia, że element waty się uspokaja, jesteś bardziej właśnie spokojna, osadzona w sobie, a Twoje ciało przechodzi przez pewne burzliwe zmiany związane z oczyszczaniem, więc bycie w tym wszystkim w spokoju ma naprawdę duże znaczenie.
Po trzecie, sam masaż łagodzi czy balansuje watę, która być może była w Tobie podniesiona już wcześniej i którą mogłaś zaobserwować w postaci przesuszonej skóry na całym ciele, bądź też na twarzy, bądź też na włosach. I kolejny aspekt jest taki, że po to, żeby pomagać ciału pozbyć się toksyn, masaż szczególnie taki mocniejszy, masaż, w którym zwracasz uwagę na swoje ruchy i robisz je w taki, powiedziałabym, intencjonalny sposób, świadoma tego, co każdy ruch w tym masażu oznacza, poprawia też możliwości ciała, które pracuje na pełnych obrotach, próbując oczyścić się z tego, co mu przeszkadza.